Ja bym przytoczył przykład, który jest bardziej zbliżony do naszego podwórka, bo Owęk. Zobaczmy, że to jest bardzo podobne imię do tego, które mieliśmy przed chwilą i też jest z Gwinei. I tu jest przykład, gdzie nie magia, ale potężne emocje przywracają martwego do życia.
No, do, do życia, do nieżycia, można by powiedzieć.
Do nieżycia, tak. W tym przypadku mamy emocje niedostarczonej miłości, złamanego serca, zdrady lub innych też takich romantycznych uczuć.
Czyli na przykład kochasz się w dziewczynie, ale ona nie ocenia twojej miłości, wybiera innego i zostajesz złamanym sercem, albo twój mąż zdradza cię z jakąś inną młodszą kobietą i też czujesz się zdradzona i to w tobie się gnieździ. To jest takie w sumie pęknięcie, do którego wlewa się sączy mrok, można by powiedzieć.
Tak, tak. Czyli tutaj pierwszy warunek to jest właśnie złamane serce, a drugi warunek to jest to, że ta osoba musi umrzeć, nie zaliczając właśnie tych emocji, tego złamanego serca.
Czyli na przykład takim powodem powstawania tych istot, że kiedy z powodu tego złamanego serca ktoś decyduje odebrać sobie życie.
Na przykład to jest pewien rodzaj nieumarłego, który nie opuszcza grobu, dopóki nie zaplanuje bardzo dokładnie swojego planu działania. Że on ożył, ale nie opuszcza tego grobu, dopóki nie zaplanuje dokładnie, jak tą zemstę dokona, na ilu osobach tą zemstę dokona, w jaki sposób, w jakie kroki potwierdzi, jak będzie na przykład je straszył, prześladował te osoby, bo to niekoniecznie chodzi o to, że je zabije od razu, tylko na przykład pewnymi znakami, symbolami będzie prześladował je najpierw, zanim dokona tego mordu. Więc najpierw spoczywa w grobie i snuje przez ileś tam dni plany.
Czyli zanim odbierze im życie, to musi im je zniszczyć. I to życie fizyczne, mentalne i emocjonalne.
To akurat różni tą istotę od europejskich wampirów, które raczej nie były zbytnio bystrzakami. Oczywiście w zależności które, ale w większości jednak no, były to raczej istoty kierujące się instynktem. A tutaj jest coś, co kieruje się planem.
Tak. I dla mnie ma to więcej wspólnego niż z wampirem, z revenantem, który właśnie zmarł w jakiś sposób niegodny, taki, który uważa, że jego śmierć była niewłaściwa i wraca, żeby zemścić się na tych, którzy do niej doprowadzili. No tutaj akurat ci, którzy doprowadzili do tego złamanego serca.
Tak, tak, dokładnie. Tylko tutaj on ma kilka słabości. Po pierwsze, on nie może odejść od tego planu, który sobie zaplanował, czy jakieś różne nieprzewidziane sytuacje mogą mu ten plan krzyżować i przez to musi wracać do grobu. Druga rzecz jest taka, że nie może skrzywdzić albo nie krzywdzi osób, które nie są związane z jego zemstą. To znaczy, że podstronni, którzy nie są związani z tym złamanym sercem, z tym planem, są bezpieczni.
A jeżeli się wplątają, żeby przeszkodzić mu w tym planie, on musi wrócić do grobu, to wtedy może ich włączyć w następny plan.
Może ich włączyć w następny plan.
A to jest ciekawe, bo to jest taki, można powiedzieć, przykład kreskówkowego złoczyńcy. Wychodzi, żeby zemścić się na swoich wrogach. Jego plan został pokrzyżowany przez jakieś nieoczekiwane okoliczności. A, dorwę cię następnym razem i wraca do swojego leża.
Tak, a chociaż to rzeczywiście jest bardziej taki revenant niż wampir, że nie ma tego aspektu wysysania sił życiowych.
Tak. Tak, to prawda, bo ma jedną taką cechą charakterystyczną, to nie powiedziałem, a warto powiedzieć, że można go poznać po tym, że ma jedno oko przekrwione, całe czerwone. I tutaj jest też taka sprawa odnośnie tego, jak go się pokonuje. To można go pokonać tylko i wyłącznie, kiedy on leży w grobie swoim, bo on wraca za każdym razem do grobu, żeby myśleć, żeby planować i wtedy trzeba go po prostu spalić.
I myśli.
Czyli tutaj mamy pewne podobieństwa, ale rzeczywiście tutaj brakuje tego bardzo ważnego aspektu wampiryzmu, jakim jest wyssanie tych sił życiowych.
Tak, czyli on planuje zemstę na zimno, metodycznie i ogień go pokonuje.
Tak, tak.
No może przejdziemy do takiego wampira, który rzeczywiście bardziej jest skupiony na wysysaniu tych sił życiowych.
Tak, no to kiedy mówimy o piciu krwi, to może opowiem trochę o, można powiedzieć, takiej grupie istot, ponieważ są na ich temat różne sprawozdania i też jest ich różna klasyfikacja. A mówię tutaj o Asan Bosam, czy też Sasan Bonsam. I to są również tereny Ghany i Togo. I to są krwiopijcy, którzy zwisają z drzew i atakują przechodzących pod nimi ludzi. To też można połączyć z indyjską Wetalą, która nie jest wampirem, tylko raczej demonem, ale atakują podobnie. I jak teoretycznie ta istota wygląda? No to już jest to potężnie zbudowany, włochaty mężczyzna, który ma wystające żelazne zębiska, także wystające nietoperze uszy i, co ciekawe, żelazne haki na nogach. Dlaczego haki na nogach? Otóż tych haków używa, żeby zwisać na gałęzi głową do dołu, a jak przechodzi ktoś pod nim, no to spada na niego i tymi żelaznymi zębami gryzie człowieka i z rany spija krew. No i też lubi sobie podjeść mięska.
Tak, to jeszcze dodam odnośnie cech wyglądu, to czasem pojawiają się właśnie przekrwione oczy, nogi i ręce są nadludzko długie, czyli są właśnie dłuższe niż u normalnego człowieka. Czasem stopy są skierowane w odwrotnym kierunku niż u normalnego człowieka.
Niektórzy uważają, że te haki wystają gdzieś na poziomie łydek czy kolan, a niektórzy myślą, że właśnie te haki to są te stopy, które są zwrócone w drugą stronę i na nich wiszą. No i tak dodam jeszcze, że podobno właśnie Asan Bosam jest sadystyczny i lubi się tym swoim jedzeniem bawić, ale tak jak wspomniałem, są pewne nieścisłości dotyczące, które istoty są którymi.
Tak, ja doszedłem do takich treści, gdzie rzeczywiście ten Asan Bosam jest takim bardziej strażnikiem tej dżungli, tym takim stworzeniem nie nekromantycznym, nie jakimś tam nieumarłym i nie do końca pijącym krew, tylko po prostu zjadający swoje ofiary, często polującym na tych myśliwych, mającą też czasami skłonność do podobno gryzienia ofiar w palce u stóp.
I rzeczywiście zwisania i pilnowania tych tajemnic, które są w buszu gdzieś tam głęboko zakorzenione. I to jest właśnie takie ucieleśnienie tych niebezpieczeństw, które czają się w dziczy, taki strażnik granic, ostrzeżenie dla tych myśliwych. I rzeczywiście ma te żelazne zęby, te haki. Natomiast to, co jest bardziej wampirystyczne, z tego co dotarłem, to jest ten Sasabonsam, który no jest podobny, widzimy podobne nazwy, też występuje w podobnych regionach, więc to po prostu może ta historia podróżowała, ale on już rzeczywiście wypija krew tego, który pod nim przejdzie. Jest też różnica w wyglądzie. Nie mają haków, nie mają tych żelaznych zębów, ale posiada pewne elementy nietoperza. Ma...
Także mówiliśmy o tym, że Asan Bosam ma niby nietoperze uszy, jest włochaty, natomiast Sasan Bonsam może też mieć nietoperze skrzydła.
Te skrzydła całkiem pokaźne, bo nawet sześć metrów rozpiętości z tego, co czytałem, więc no dosyć duże skrzydła, żeby unieść tą wampirystyczną istotę.
Bardzo realistycznie, żeby umożliwić latanie.
Tak, tak. Też są właśnie owłosione, też mogą mieć nogi w obie strony skierowane, w drugą stronę, tak? Natomiast jest to jednak ta bardziej wampirystyczna istota. I pojawiały się nawet przesłania w historii. Takie sprawozdanie było, że jeden z młodych Ashanti, z takiego plemienia, jeden z wojowników kiedyś pokonał takie stworzenie, i które siedziało i spało sobie gdzieś tam w dziupli w lesie, zabił i przyciągnął i nawet zostało podobno sfotografowane. Ale ciężko było dotrzeć do tych fotografii podobno.
To, co powiedziałeś, Marku, jest o tyle ciekawe, że biorąc pod uwagę różne sprawozdania różnych antropologów, to na ile ten wampiryczny Sasan Bonsam nie jest może takim europejskim przekłamaniem tego właśnie duchowego obrońcy Asan Bosam, ponieważ, tak jak wspomniałem, dawniej rola tej istoty w wierzeniach była inna. Wspomniałeś o ludzie Ashanti, no to właśnie Asan Bosam był w teorii boskim strażnikiem lasów powołanym przez boginię natury, czyli jedną boginię, Asasaje, to była matrona, taka stara bogini prawdy, i druga, młoda bogini natury, miłości, rozmnażania, czyli Auta. Tak naprawdę to były dwie odmiany tej samej bogini, Matki Ziemi, i teoretycznie ten Asan Bosam miał karać ludzi za złamanie tabu. Jakiego tabu? Wchodzenie do lasu w czwartki. Co to jest to tabu? Dlaczego czwartki? Otóż czwartek był teoretycznie świętym dniem, w którym las miał się odradzać i odpoczywać po ludzkiej eksploatacji. Że ludzie mieli, mogli w lesie polować na zwierzęta, zbierać borówki, ale jeden dzień musiał zostać po to, żeby las odzyskał tą siłę do dalszego życia. I wejście do lasu właśnie w ten czwartek to było tabu. I teoretycznie Asan Bosam za złamanie tego tabu miał karać. I tutaj się pojawia też drugi opis Asan Bosam, który różni się trochę od tego, o którym opowiadaliśmy do tej pory. Jedna jego połowa ciała jest zdrowa, wygląda normalnie, silnie, natomiast druga jest ohydna, schorowana, rozkłada się. I jeżeli otrzesz się o rozkładającą część tego ciała, to zginiesz.
I to jest dokładnie to samo, o czym wspomnieliśmy wcześniej, że ta śmierć może nadejść na różne sposoby. Albo zginiesz z powodu tego, że osłabniesz, wpadniesz w tą chorobę, albo sam Asanbosam wpadnie w szał i porwie cię w zaświaty. Dla mnie jest to tyle ciekawe, ponieważ jest właśnie opis angielskiej pani antropolog, która teoretycznie podróżowała przez lasy z przewodnikiem i podobno zobaczyła tego Asanbosam, który stał w lesie, bo pokazał go jej przewodnik i musieli go obejść dookoła. No i wiadomo, jest ciemno w lesie, biorąc pod uwagę, jak poszycie drzew w dżungli jest duże, jest ciemno, trochę nie do końca widać, jeszcze jest ciemnoskóry, więc bardzo łatwo mogła sobie wmówić, że kurczę, faktycznie ta jedna strona jego ciała wygląda na taką trochę schorowaną, musimy go obejść dookoła.
Tak, to jest właśnie ta kwestia bardziej mistyczna, związana z tymi religiami. I tak jak mówiłeś, Arturze, te historie pojawiają się w Ganie, w Togo, ale też i na Wybrzeżu Kości Słoniowej. Zatem rzeczywiście one mogły ulegać zmianom. I jeśli traktujemy Asanbosama czy Sasanbonsamy jako rzeczywiście tych strażników puszczy dżungli, to pojawiają się przekazy o tym, że mamy również do czynienia z samicami, samcami, ale też i małymi, że rzeczywiście one się po prostu rozmnażają jak jakaś taka rasa. Powiedzmy, ta jedna bardziej pijąca krew, inna bardziej rozszarpująca, ale to są bardziej ci strażnicy jednak tych dżungli z nadania, powiedzmy, bogini, czy też po prostu z jakichś sił natury.
I też ciekawe, bo znalazłem jeszcze jedną wersję tych istot, czyli Naglopera, którego można uznać za taką szlachtę wśród tych demonów. I co jest ciekawe w Nagloperze, klasyfikuje się go jako tego typu istotę, jako właśnie takiego Asanbosam czy Sasanbonsam, ale on jest potężniejszy, potrafi władać magią, w ogóle potrafi zmieniać swój wygląd i on potrafi przemieniać ludzi w Asanbosam, czyli zwykłego człowieka może przemienić właśnie w taką istotę, ale co ciekawe, przemiana nie musi być permanentna, bo jeśli nieszczęśnik wypełni rozkazy, jakiś nakaz Naglopera, to powróci do bycia człowiekiem, co też bardziej mi pasuje do właśnie tego bycia strażnikiem lasu, gdzie to jest, można powiedzieć, ta kadra oficerów, którzy mają dowodzić tą strażą lasu i jeżeli jakiś nieszczęśnik, człowiek zostanie złapany, ale na przykład kara musi być odpowiednia do przewinienia. Jeżeli ktoś, powiedzmy, głodował i poszedł w ten czwartek, żeby sobie nazbierać trochę jagódek i zostanie schwytany, no to może zamiast porwania go do zaświatów, może trzeba go zmienić w Asanbosam i masz zadanie do wykonania. Wykonasz dla mnie zadanie, to powrócisz do bycia człowiekiem. Zaczęliśmy mówić o takim, można powiedzieć, trochę animalistycznym krwiopijcy, tak? Czyli trochę nietoperzowaty, wypija krew, ale skończyliśmy znowu na istocie, która używa magii, więc ta magia, ten mistycyzm się ciągle przewija wśród tych afrykańskich duchów.
I właśnie ten nagloper zwłaszcza podoba mi się z tego powodu, że on sugeruje, że nawet te krwiopijcze Asan Bosam czy Sasan Bonsam mają jakieś zadanie związane z tym lasem, bo nawet jeżeli jest krwiopijcą, to wbrew pozorom to jest istota, gdzie nie ma w żadnym momencie powiedziane, że jest martwa.
Tak.
Nigdzie nie jest powiedziane, że to jest martwa, to jest ktoś, kto wrócił do życia. Jedyna właśnie zmiana z człowieka to jest ta, którą powoduje nagloper. I nagloper powoduje ją na żywym człowieku i ona jest odwracalna.
A jeśli mówimy już o takich istotach nieco owłosionych, związanych z aspektem tej magii, to mamy takie stworzenie, które nazywa się Tikolosze. I to stworzenie wygląda jak taki pokraczny pawian i często można spotkać to podobno wedle legend gdzieś tam na równinach południowej Afryki. I on żywi się tą energią swoich ofiar. Ale poza tym, że rzeczywiście tak bardzo łaknie tej energii, to ma jeszcze jedną cechę, że jest zdecydowanie dużym zagrożeniem dla kobiet, ponieważ ma wielki apetyt seksualny. To właśnie jest ten, który głównie upodobał sobie kobiety, gwałcenie, a potem wysysanie resztek tych sił życiowych. I mówimy tutaj też o aspekcie magicznym, ponieważ ten szaman, czarownik, jest w stanie uwięzić albo tego Tikolosze spętać i wykorzystać do jakichś swoich niecnych celów, albo po prostu jako takiego potężnego sługę, żeby pokazać, no, że ze mną nie można igrać. No jakieś tam różnorodne metody na to ma, nawet niektóre związane z tym, żeby zwabić go mlekiem. To jest taka istota, która potrafi być niekiedy opisywana jako karłowata, właśnie podobna do tej małpy, tak jak mówiłem, ale nieco też podobna do takiego karłowatego, pokracznego człowieka, ale z dużą głową, ostrymi zębami, czasem z jednym okiem i z taką kostną wypustką na głowie, którą podobno jest w stanie nawet jakieś większe stworzenie powalić, jak uderzy.
Czyli ma hełm.
Tutaj, tak, chociaż tutaj jeżeli chodzi o opisy tego stworzenia, to bym powiedział, że to jest bardzo wiele istot pod podobnymi nazwami. Tokolosze, Tikolosze, Tikolosz, Tonkolosz, Tonkolosi i tak dalej, i tak dalej, gdzie to reprezentują bardzo podobne istoty, ale z wielu wyznań, wielu wierzeń i one różnią się w zależności od miejsca trochę wyglądem. Tutaj podałeś dwa przykłady wyglądów, ale to może być wygląd karła albo wygląd jakiegoś owłosionego też stworzenia. To mogą być różne wyglądy istot i one się też różnią trochę szczegółami, jeżeli chodzi o ich działanie.
Ja tu tylko chciałbym zauważyć pewne powiązanie na zasadzie tego, jak pewne elementy mogą zostać wzięte pod uwagę w różnych kulturach, bo w naszym poprzednim odcinku o wampirach azjatyckich Wspomniałem przez krótki moment o yokai japońskim, Yamachichi, który jest taką małpą, która kradnie ludziom oddech właśnie przez pocałunek, co też jest takim trochę powiązaniem małpia postać i intymny kontakt, który kończy się śmiercią ofiary.
Tak, tak. No i tutaj też to Tikolosze potrafi niekiedy w różnych opowieściach przybrać postać mężczyzny, który po prostu przychodzi i oferuje jakąś pomoc kobiecie w zamian za usługi seksualne. No jak ta kobieta odmawia, no to on wtedy tą bestialską postać przyjmuje i rzuca się agresywnie. I co jest też ciekawe, że on też potrafi nachodzić w nocy i powodować no, choroby, śmierć, tak standardowo można powiedzieć, ale też i ten paraliż senny. I jednym z takich zwyczajów do tego, żeby się obronić przed tym, zwłaszcza w nocy, jest to, żeby spać wysoko. Że ludzie, którzy śpią nisko przy ziemi, właśnie umierają. Dlatego jest zwyczaj podnoszenia łóżek wyżej, żeby one były wysoko, żeby to tikolosze do nich nie dosięgnęło.
Czyli podejrzewam, że tam byłyby bardzo popularne te łóżka z Ikei, gdzie na dole mamy biurko, a na górze jest łóżko. To wtedy Tikolosze nie mogłoby wtedy zaatakować. Natomiast ja jestem ciekaw, bo wspomniałeś, Marku, o sytuacji, gdzie jeżeli kobieta odmówi, no to można powiedzieć, denerwuje Tikolosze. A co jeżeli kobieta to przyjmie? Czy wtedy faktycznie Tikolosze pomaga jej i później odbiera zapłatę za swoje zasługi i nic się nie dzieje, czy...
Wydaje mi się, że to już zależy od konkretnego tikolosze, czy jest bardziej słowny, czy mniej mhm, słowny.
Mhm.
Natomiast też tu warto zwrócić uwagę, że niekiedy jest taka możliwość, żeby czarownik albo spętał to tikolosze, tak jak powiedziałem, albo nawet i stworzył to tikolosze. Gdzieś znalazłem jedno takie źródło, które mówiło, że czarownik mógł pewnego człowieka, który miał trochę tych sił życiowych, ale nie potrafił nimi samemu operować, zabił, uciął mu głowę i jakimiś rytuałami spowodował, że on zmienił się w to tikolosze.
To jest ciekawe, bo do tej pory nie wspominałeś, Marku, o tym, że Tikolosze jest powiązany z byciem nieumarłym, a to jednak okazuje się, że czarnoksiężnicy mogą tworzyć jako nieumarłych.
Także, że może, bo to w zależności też od wersji, ale tutaj tak, czarnoksiężnik jest w stanie taki sposób stworzyć,
Czy w takim razie może stworzyć, w takim razie te Tikolosze też występują naturalnie, jako można powiedzieć naturalne istoty demoniczne w okolicy.
które można spętać, tak.
Tak.
Natomiast też to tikolosze niekiedy posiada umiejętności bycia niewidzialnym poprzez wypicie wody albo puknięcie jakiegoś kamienia. I wtedy jest rzeczywiście w stanie się zakraść.
I tutaj, tutaj, biorąc pod uwagę naturę istoty, o której mówimy, mówiąc puknięcie, chodzi o uderzenie w kamień.
Tak, ja tutaj bym dodał to, że jest taka istota Tokolosze, praktycznie identyczna nazwa i z części wspólne ma właśnie bardzo wiele, bo też niewidzialna przez połknięcie wody lub kamień, też podwyższenie łóżka może ochronić przed tą istotą. Czarownik może ją przegnać oczywiście, ale ma trochę inny tutaj system działania, bo to jest istota, która słucha się ludzi złych, że źli ludzie wzywają ją, żeby krzywdziła innych ludzi, znaczy, że wzywają ją, żeby przyszła do nich i nasyłają ją na innych ludzi Czyli tutaj jest zupełnie inny odbiór i też inaczej to wygląda. Wygląda właśnie jak taki karzeł w opasce biodrowej. Zsyła choroby, zsyła śmierć na wybrane ofiary.
Tak, o wielkich oczach, długich, ciężkich ramionach, tak, dokładnie, często posiadające wydłużone palce i to ta istota, tokolosze, też potrafi gwałcić kobiety i jeżeli ta kobieta przeżyje, może urodzić dziecko i to dziecko wtedy jest właśnie tym innym w tej wiosce, kimś, kto ma tę mroczną skazę no, dziedzictwa swojego i jeżeli jakieś problemy pojawiają się w wiosce, no to może właśnie przez to dziecko.
Ale niestety nie ma nadnaturalnych mocy przeciwko tokolosze, tak jak dampiry.
No nie za bardzo.
Można powiedzieć, że jeżeli tokolosze służą złym ludziom, to są pewnie popularne wśród polityków.
Tak, ja bym tutaj powiedział właśnie taką ciekawostkę odnośnie tego, dlaczego ta legenda lub mit powstał. W folklorze Bantu było takie wyjaśnienie tego mitu przez przyjezdnych, że podwyższenie łóżka chroniło przed czadem. Że oni w tych namiotach mieli ogniska. Jeżeli namiot był źle umieszczony i pewna temperatura spadła, ogniska też nie wytwarzał się dwutlenek węgla, tylko wytwarzał się czad. I dzięki temu, że łóżko było podwyższone, te osoby nie umierały. Czyli ten sposób był realnie działającym sposobem.
Tak.
Czadowo.
Natomiast też warto powiedzieć, że ten aspekt seksualny tokolosze, tikolosze też był związany z zsyłaniem niepłodności. Że jeżeli ktoś jest niepłodny w wiosce, no może właśnie dlatego, że to ta istota mroczna zesłała na niego taką karę, taką klątwę, która się pojawiała. Więc to jest ta istota, która sama realizuje tą seksualność, może nawet zapłodnić kobietę albo po prostu ją zabić, wysysając potem siły życiowe, ale może też zabrać to, w czym jest, powiedzmy, potężna.
Czyli jednym daje, innym odbiera.
Tak, tak, dokładnie.